Konkurs zorganizowany był w czerwcu. Może podsumowanie samego konkursu, bo konkurs trwał dużo, dużo wcześniej. Był ogłoszony dużo, dużo wcześniej. Jego wyniki zostały ogłoszone w czerwcu. Komisja konkursowa brała udział w wyborze najwłaściwszych prac. Uczniowie pod okiem swoich wychowawców, nauczycieli plastyki, rysowali obrazki, malowali, robili zdjęcia, które miałyby pokazywać ciekawe miejsca w naszej wsi, pokazać jej uroki. I to, co chcieli przybliżyć wszystkim swoim kolegom, koleżankom, to, co w naszej wsi jest najładniejsze i najciekawsze i warte zobaczenia. Właściwie z wernisażem mieliśmy wystartować dużo, dużo wcześniej, ale tak się złożyło, że podsumowanie pierwszego półrocza było taką okazją, kiedy uczniowie pokazali też swoje umiejętności. I wzbogaciliśmy tą wystawę prac plastycznych i fotografii pokazujących naszą wieś również o występy naszych, naszych uczniów. I wystąpił tutaj dzisiaj zespół wokalno-instrumentalny, zespół taneczny. Właściwie uczniowie samodzielnie przygotowywali utwory, ćwiczyli pod okiem nauczycieli po to, żeby uświetnić tę niecodzienną imprezę. Dodatkowo jeszcze gościliśmy rodowitego szalowianina Mikołaja Parata, który przyjechał do nas z Gdańska, spędza tutaj zimowe ferie ze swoimi rodzicami. Pokazał dzieciakom, że można swoje talenty taneczne również kształcić i doskonalić przez lata. Zdoby, zdobywa wiele nagród w tym zakresie. No i to dzieciom dzisiaj chciał przybliżyć. Dodatkowo jeszcze gościliśmy przedstawiciela takiej sztuki nowoczesnej, malowania szprejami kolorowymi. Uczniowie mieli możliwość uczestniczenia w takich warsztatach jako taka dodatkowa atrakcja całego wernisażu.
Bez dwóch zdań muszę powiedzieć, że dobrych wzorców tu było bardzo sporo. Ja chcę podkreślić, że Pan Bóg dał nam wszystkim pewne talenty, zdolności i tutaj ja chcę podziękować dyrekcji, wychowawcom, którzy się opiekują dziećmi, ale również samej młodzieży, dzieciom. Oni są wspaniali. Trzeba uznać ich pracę, ich dorobek tutaj tak artystyczny, bo to już <laughs> są w pewnym sensie artystyczne dzieła, te malunki, fotografie, które oddają, ale piękno Szalowej, czyli naszej całej gminy Łużna, ale również no, przypominają nam historię, te wartości, to co nas powrót do korzeni. My swoje korzenie powinniśmy znać. I to jest bardzo fajne, bardzo dobre, pouczające. I Chwalę tutaj i dzieci, jak i opiekunów, dyrekcję, nauczycieli, którzy przyczynili się do tych pięknych prac. Sam program artystyczny, który był dzisiaj, to też świadczy o tych talentach, któreśmy mówili, bo to był i taniec, i muzyka. Mieliśmy te prace malarskie, były recytatorskie. No, każdy ma ten talent i musimy go rozwijać. Dobrze było, żeby te dzieci się rozwijały i zaszczepiały tymi talentami swoich rówieśników. Jest to piękne i w pewien sposób promuje też naszą gminę, bo jeżeli no, gdzieś w kraju przedstawiciele naszej młodzieży tutaj z panią Lucyną pojechali i zdobyli tam te wyróżnienia, te nagrody, to ktoś tam usłyszał, że jest taka gmina Łużna, a w tej gminie jest taka szkoła Szalowa i są wspaniałe dzieci, które wspaniałe rzeczy robią. Ja bardzo im dziękuję w imieniu mieszkańców.